Oto jesteśmy, 30 milionów lat później, u zarania nowego, pierwotnego lasu. Ma on teraz pewne podobieństwa do naszych dzisiejszych lasów. Czy potrafisz określić, które z nich? W rzeczywistości las funkcjonuje jako ekosystem warstwowy. Istnieje warstwa zielna, którą już znamy, na poziomie gruntu, ale także warstwa krzewów i wreszcie najwyższa, warstwa drzewiasta. Widzisz, 30 milionów lat temu nie było wysokich drzew, takich jak te, które widzimy dzisiaj. W okresie dewońskim istniało cztery główne grupy roślin drzewiastych. Lycophytes około 3 metrów, Cladoxylales około 8 metrów, Aneurophytales około 1 metra i wreszcie Archaeopteridales do 25 metrów. Zacznijmy od zbadania pierwszej warstwy roślinności, tej przed nami, tuż pod naszymi stopami. Może jest ona niższa.